To jest projekt Inner Power, projekt, który jest moim osobistym hołdem, który składam dojrzałości, dojrzałej kobiecości. Do projektu zaprosiłam znane i cenione kobiety, autorytety w różnych dziedzinach, między innymi Grażyna Szapołowska, Alicja Węgorzewska, Agata Młynarska, Ania Korcz, Joasia Kurowska, Kasia Grochola i Kasia Żak, Jola Fraszyńska i taką honorową ambasadorką jest Irena Santor. Ten projekt ma za zadanie jakby zaistnieć dojrzałej kobiecości w społeczeństwie. Chciałabym, aby kobiety poczuły się silne, poczuły się dobrze, komfortowo i mimo że ta oda do młodości cały czas króluje w internecie, a szczególnie na Instagramie, to chciałabym, aby dojrzałe kobiety dostrzegły w sobie ogrom wspaniałej energii, piękno i też pewnego rodzaju integrację tego wszystkiego, co zdobyły przez całe życie.
Projekt The Inner Power już troszeczkę trwa. Czy od tego czasu widzi Pani jakieś zmiany w kobietach?
Dostaję bardzo dużo pozytywnych opinii na temat tego projektu, bardzo dużo podziękowań od dojrzałych kobiet, że nareszcie ktoś zajął się dojrzałymi kobietami, że nareszcie ktoś dostrzegł dojrzałe piękno. Zwieńczeniem tego projektu, takim merytorycznym, będzie książka, którą planuję wydać jesienią. Myślę, że już w listopadzie, pod koniec listopada będę mogła zaprosić Państwa na premierę tej książki. No i właśnie dzisiaj jesteśmy na sesji do tej książki, na okładkę tej książki, ale również nie poprzestaję na książce. Będę zapraszała również Państwa na wernisaże. Pierwszy wernisaż wraz z promocją książki odbędzie się w Warszawie, później w Zakopanem, a w przyszłym roku, w całym sezonie letnim będziemy podziwiać piękne zdjęcia robione przez Marlenę Bielińską na molo w Juracie.